Hmm, hmm, dobra. To zacznijmy od tych dziesięciu przykazaniach. Hmm. Pierwsze przykazanie w oryginale, podkreślam oryginalne pierwsze z dziesięciu przykazań, a nie te chrześcijańskie, bo te chrześcijańskie one no, mają mało wspólnego z oryginałem, niestety. A i tak jak mówiłem wcześniej, nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało, a nie inaczej i dlaczego chrześcijanie postanowili zmienić prawo, zmienić przykazania, które dał sam Bóg. No, ja tego nie rozumiem, a i pewnie nigdy nie zrozumiem, więc pierwsze przykazanie z oryginału, z Tojra, mówi, że ja, nie ja, tak mówi Hashem, ja jestem Bóg, jestem Hashem. Ja nie będę wam cytował dokładnie a, tych przykazań, bo chcę wam trochę o nich też opowiedzieć. Więc pierwsze mówi przykazanie, że ja jestem Bóg, jestem Hashem. Jestem ten, który wyprowadził was z Egiptu. Jestem ten, który dał wam wolność. Jestem ten, który zrobił was Żydami. I tutaj od razu się zatrzymamy, bo bardzo ważne filozoficzne pytanie się pojawia a czasami w obrębie judaizmu. Czy Boga obchodzą ludzie? Czy my ludzie nie jesteśmy zbyt egoistyczni, czy nie wiem jak inaczej to nazwać, ale chyba egoistyczni to dobre słowo. Czy nie jesteśmy za bardzo tacy zakochani w sobie, żeby mówić, że my obchodzimy Boga, tak? Bóg jest tak wielki, że może go w ogóle nie obchodzimy. Może nie jesteśmy do niczego potrzebni Bogu. Może Bóg się tylko nami bawi. Może jesteśmy częścią symulacji. Kto wie? I mamy odpowiedź w pierwszym przykazaniu, jakie daje Bóg. Bóg mówi, ja jestem Bogiem. Ja jestem Hashem, który dał wam wolność, który was wyprowadził z Egiptu. Gdyby Boga nie obchodzili ludzie, to pierwsze przykazanie brzmiałoby inaczej. Ja jestem Bóg, który stworzył świat. Ja jestem Bóg, który stworzył ludzi. I tyle. A w pierwszym przykazaniu mamy już wyraźnie oznaczone, zaznaczone to, że ja jestem Bóg, który dba o was, którego obchodzicie, który dał wam wolność, który wyprowadził was z Egiptu. Wyprowadził was z Egiptu, bo dba o to, jak będziecie żyli, bo nie chce, żebyście byli niewolnikami. Więc w pierwszym przykazaniu mamy już ogromną informację na temat tego, że tak, Boga obchodzi nasze życie, obchodzi wszystko, co robimy. Dlatego powinniśmy dbać o to, co robimy i jak robimy, w jaki sposób żyjemy.
Drugie przykazanie, super ciekawe. Drugie przykazanie mówi, nie ma innych bogów oprócz mnie. Nie masz prawa robić obrazów Boga, innych bogów, innych bóstw i w ogóle czego tylko sobie wyobrazisz w formie Boga. Dlatego w judaizmie absolutnie nie ma obrazów, nie ma figur przedstawiających Boga. Jest to według drugiego przykazania, które dał sam Bóg. Absolutnie bałwochwalstwo, modlenie się do jakiejkolwiek figury przedstawiającej jakąkolwiek postać, nie tylko samego Boga. Bo drugie przykazanie mówi jasno, nie masz prawa tworzyć wizerunków bogów nawet innych. Bóg nie mówi w tym momencie, że inni bogowie istnieją. Bóg mówi wyraźnie na samym początku. Jestem jednym, jedynym Bogiem i tylko ja istnieję. Wszystkie inne bóstwa, które sobie wyobrażasz, są fałszywe. Dlatego Bóg jest jeden, niepodzielny, jeden jedyny. Nie w kilku osobach, nie w kilku postaciach. Drugie przykazanie mówi to bardzo jasno i wyraźnie. Jestem Bogiem, nie ma innych bogów. Wszystko inne, co sobie wyobrażasz jako bóstwa, jest bałwochwalstwem, bo inni bogowie nie istnieją. To jest tylko twoje wyobrażenie, tylko twoja wyobraźnia. Błądzisz, robiąc figury, błądzisz, wymyślając sobie innych bogów. Więc Bóg jest jeden. Trzecie przykazanie, super ciekawe. Mówi, że nie wolno używać imienia Boga bezpodstawnie. Nie wolno, um, nie wolno bezcześcić imienia Boga. Imię Boga musi być używane w odpowiednim kontekście. Bóg nam mówi wyraźnie, masz szanować imię Boga. I tutaj jest ciekawostka um, z nauk mojej dynastii chasydzkiej, to jest nauka chasydzka Gerer Rebbe, rabina dynastii Gur, która mówi o tym, przypomina, że Bóg, kiedy stworzył człowieka, wdmuchnął a duszę przez jego nos. Wdmuchnął duszę, czyli Bóg dał życie. Wiecie, czego Bóg nie stworzył w procesie tworzenia? Wielu z was czytało a, proces tworzenia, który jest napisany w Tojra. Bóg pierwszego dnia, drugiego dnia, trzeciego dnia, czwartego i tak dalej tworzył różne rzeczy, tak? Jest coś, czego Bóg nigdy nie stworzył. Jest coś, czego Bóg nigdy nie stworzył. Nie wiem, czy wam powiedzieć, czy zostawić to w formie zagadki, żebyście mogli pogłówkować. Chcecie wiedzieć, czy zostawić to jako formę zagadki?
Dobra, powiem wam, opowiem wam. A więc Bóg nie stworzył życia. Bóg nie stworzył życia. Nigdzie w Tojra nie jest napisane, że Bóg stworzył życie. Jest napisane, że Bóg dał życie. Dlatego judaizm uczy, że Bóg istniał zawsze, życie istniało zawsze. Bóg nigdy nie stworzył życia. Bóg dał życie. I w ten sposób Bóg dał życie Adamowi, dając mu cząstkę siebie. Taka jest nauka chasydzka, bo judaizm uczy, że dusza człowieka to jest ten właśnie boski element, o czym czytamy w Tojra, że Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Bóg dał nam duszę. Dał nam wiele elementów, które sam posiada. Nie wszystkie oczywiście, has wyszulem, ale dał wiele elementów nam, które sam posiada. Dał nam życie, dał nam samego siebie. Dał nam duszę. I trzecie przykazanie, które mówi, że mamy szanować imię Boga, że nie możemy go bezcześcić. W nauce chasydzkiej rabina dynastii Gór mówi, to, mówi o tym rabin, że każdy z nas nosi w sobie imię Boga. Każdy z nas ma w sobie cząstkę Boga. I to o tym mówi trzecie przykazanie. Masz szanować imię Boga, które jest w tobie. Masz szanować swoją duszę, ale co ważniejsze, nie masz najmniejszego prawa, żeby bezcześcić duszę innych ludzi, żeby sprawiać im ból. Nie masz prawa nękać innych ludzi, nie masz prawa walczyć z ludźmi. <clears throat> Masz szanować innych ludzi, ponieważ każdy, kto żyje, ma w sobie część Boga, ma w sobie imię Boga. I o tym mówi tak naprawdę trzecie przykazanie, żeby szanować ludzi i szanować samego siebie. Jest fantastyczna historia um, z Chofetz Chaimem, a Chofetz Chaim to był ogromny, ogromnie ważny rabin w historii judaizmu. Mieszkał w Polsce w miejscowości Radyń. Jest to absolutnie jeden z najbardziej znanych rabinów, a, jakich, jakich mamy w historii. Um, rabin Chofetz Chaim zajmował się czymś, co nazywa się lashonara, czyli a, takim prawem, które zabrania mówić źle o ludziach, plotkować, um, w jakiś sposób krzywdzić ich słownie i tak dalej, tak? I <clears throat> historia mówi, że przyjechał człowiek do Radynia, żeby spotkać się z wielkim cadykiem, z Chofetz Chaimem. No i chodzi po Radyniu i spotyka mężczyznę na ulicy i pyta jego, mówi: cadyk, powiedz mi, gdzie Chofetz Chaim mieszka? Ten wielki, wielki cadyk, o którym cały świat żydowski rozmawia, cały świat żydowski go tak szanuje. Ten mężczyzna spotka, spojrzał na, męż- na, na tego przyjezdnego i mówi: słuchaj, On nie jest wcale taki wielki cadyk. To wszystko, co ludzie mówią, to nie jest do końca prawda. Mówi, ale słuchaj, pójdziesz tutaj prosto, tam w lewo, w prawo, wejdziesz do domu, tam będzie jego pomocnik, umówisz się na spotkanie. Mężczyzna spojrzał na tego człowieka, na tego człowieka na ulicy i uderzył go w twarz. Mówi, jak możesz tak mówić o wielkim cadyku? Co ty mi tutaj mówisz, że on nie jest taki wielki cadyk, jak, jak o nim ludzie mówią? Bzdura! I poszedł w stronę, jaką mu wyznaczył ten człowiek. Mężczyzna poszedł do domu Chofec Chaima, a wszedł do pokoju pomocnika Chofec Chaima, do Szamasza. Mówi, że chce spotkać się z Chofec Chaimem. Mężczyzna został umówiony, spotkanie było umówione za godzinę, mężczyzna poczekał. Wchodzi do pokoju, do pokoju Chofec Chaima na spotkanie. A tam stoi mężczyzna, którego właśnie uderzył w twarz na ulicy. Mężczyzna w, był w ogromnym szoku, padł na kolana, zaczął go przepraszać. Mówi, ja nie wiedziałem, że to ty. Ja nie miałem pojęcia, że to ty jesteś. Nie wiedziałem, przepraszam cię, że cię uderzyłem. I wtedy Chofec Chaim mu powiedział, mówi, nie przepraszaj, bo dałeś mi ogromną lekcję, że nie wolno mówić źle o ludziach, ale nie wolno przede wszystkim też źle mówić o samym sobie. A o tym bardzo często zapominamy i ludzie bardzo często też mówią źle o samych sobie. I Chofec Chaim nauczył się tej lekcji właśnie po tym, jak dostał w twarz od mężczyzny na ulicy. Przejdziemy do czwartego, um, do czwartego um, przykazania. Jakże ważne przykazanie dla Żydów. Pamiętaj, że Szabes jest święty. Szabes jest święty. Przykazanie to mówi, że mamy strzec, mamy szojmer, mamy lezochor, mamy pamiętać i mamy strzec szabasu, bo jest święty. Co to znaczy? To znaczy, że mamy wypełniać wolę Boga, jaką nam przedstawił w instrukcji, jaką jest Tojra. W ten sposób, przestrzegając zasad szabasu, my chronimy ten dzień i w ten sposób, przestrzegając zasad szabasu, my pamiętamy o tym dniu, że jest święty. To jest jedyny sposób, żeby zrobić ten dzień świętym. Um, tu jest bardzo duża nauka, w, jeśli chodzi o to, o to, um, o to przykazanie, ponieważ no, czym jest szabes, można by nagrać dziesiątki tysięcy godzin, napisano setki tysięcy książek i, i, i jest to trudny temat, bo jest to bardzo głęboki temat, ale niektórzy, którzy oglądają mnie i słuchają mnie, na pewno znają tą historię, jaką opowiadam o tym, że szabes tak naprawdę nie istnieje. Ten dzień nie istnieje.
Ten dzień to jest dzień tylko i wyłącznie dla Boga. Dla nas ludzi ten dzień nie istnieje. My tylko niejako łapiemy się na przejażdżkę w ciągu tego dnia. I tylko i wyłącznie dlatego, że szanujemy szabes, że przestrzegamy zasad szabasu, że wykonujemy to, co Bóg od nas chce, tylko i wyłącznie dlatego istnieje cały świat. Bo świat nie mógłby istnieć, jeśli byłby, byłaby przerwa w tygodniu. Jeden dzień w tygodniu świat nie istnieje i co? Od niedzieli znowu istnieje? Nie dałoby się tak. Dlatego my, Żydzi, mamy obowiązek przestrzegać szabes. Absolutnie nie ma ważniejszej rzeczy w judaizmie. Nie ma ważniejszej rzeczy w judaizmie niż przestrzeganie szabasu. A w Talmudzie, w traktacie Chulin na stronie pięć a jest napisane jasno i wyraźnie. Ten, kto nie przestrzega szabasu, to tak jakby deptał całą Torah. Szabes to dzień święty dla Żydów, tylko i wyłącznie dla Żydów. Żydzi mają przestrzegać szabes. I jest to absolutnie obowiązek. Ja wiem, że może to trochę będzie um, kontrowersyjne, co powiem, ale możecie zapomnieć, jeśli jesteście Żydami, o całym, całym, całym prawie. Natomiast szabes musicie trzymać. Szabes jest najważniejszy. Nie obchodzi mnie to, czy ktoś jest a, taki, owaki, czy je koszernie, czy nie, czy ubiera się tak, czy inaczej, czy nosi jarmułkę, czy nosi cycis, czy jest bogobojnym Żydem, czy nie. Mnie obchodzi, czy ten ktoś przestrzega szabasu, bo szabes jest święty. Szabes jest święty. Tojra nie nazywa wielu rzeczy świętymi. Tojra nazywa szabes prosto. Jest to dzień święty. I dlatego mamy obowiązek przestrzegać szabasu. Piąte przykazanie, o, piąte przykazanie jest szczególne, które mówi, że mamy obowiązek szanować ojca i matkę. To przykazanie jest jedynym przykazaniem, za które możemy spodziewać się nagrody. Bo w judaizmie judaizm nie rozdziela nagród, tak? Po śmierci nie wiadomo, co jest. Nie wiadomo, czy dostaniesz więcej, czy mniej, bo nikt stamtąd nie wrócił, żeby nam o tym opowiedzieć. Dlatego judaizm jest prosty. Jedyną nagrodą za wypełnianie wszystkich tych obowiązków religijnych, jakie mamy, jest szansa, żeby wypełniać kolejne obowiązki. Nie ma nagród. Natomiast oprócz tego jednego przykazania, że mamy obowiązek szanować matkę i ojca. I jeśli będziemy szanować matkę i ojca, wtedy będziemy mieli długie życie. To jest jedyne przykazanie, które naprawdę w jasny sposób mówi, że Za wypełnienie tego czeka nas długie życie. Szóste przykazanie mówi nie morduj. Szóste przykazanie mówi nie morduj. Ważne przykazanie, nie nie zabijaj. Mówi nie morduj, nie odbieraj życia bez powodu. Są powody, kiedy życie można odebrać, ale jeśli nie ma powodu, nie mamy prawa odbierać życia. I tutaj dotknę czegoś, co wielu kontrowersyjnie zahacza o to, wiele osób kontrowersyjnie o to pyta. Ubój rytualny. Nie będę wam opowiadał o uboju rytualnym, na czym polega i tak dalej. Ubój rytualny jest według judaizmu najbardziej, najszybszą, najbardziej, nie wiem jak to określić, jest najmniej okrutnym sposobem odbierania życia zwierzęciu, po, ale judaizm podkreśla bardzo mocno, że zabijanie zwierzęcia, nawet w celach żywnościowych, nawet żeby zjeść to zwierzę, nie jest dobre. Nie istnieje coś takiego jak dobre zabijanie. Zabijanie wrogów swoich, zabijanie zwierząt na jedzenie. Nie ma dobrego zabijania. I to wszystko łączy się właśnie a, w takim, takim pośredni sposób z szóstym przykazaniem nie morduj. Dlatego jeśli ktoś już chce zabić zwierzę na, na jedzenie, jeśli ktoś chce zrobić ten ubój rytualny, to nie ma prawa zabić dziesięciu zwierząt, żeby sobie wybrać, które jest lepsze. Zabijasz jedno, sprawdzasz, czy jest dobre do jedzenia i używasz tego zwierzęcia absolutnie do samego końca i wykorzystujesz z tego zwierzęcia wszystko, co się da wykorzystać. Więc nie wolno mordować. Siódme przykazanie, a siódme przykazanie. Aj, siódme przykazanie jest dość proste do wykonania, jeśli ma się wspaniałego partnera czy partnerkę życiową. Nie wolno zdradzać żony czy męża. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nie wolno, jest to zakazane. Jest to coś, co jest jednym z dziesięciu przykazań. Mało tego, że nie wolno zdradzać żony i męża. Żona czy mąż mają być najważniejszą osobą w waszym życiu. Nie wolno ci nawet się interesować innymi kobietami. Mówię w przypadku mężczyzn. Nie wolno ci oglądać innych kobiet. Twoja żona ma być ideałem kobiety. Twoja żona w twoich oczach ma być perfekcyjna. Nieważne jaka jest, w twoich oczach, nieważne jak widzą ją inni. To nie twoja sprawa. Ty masz widzieć, ty masz obowiązek widzieć swoją żonę czy swojego męża jako osobę perfekcyjną.
I mamy obowiązek dbać o nasze małżeństwo. Ósme przykazanie. Przykazanie, jakie chrześcijaństwo się pogubiło w tym przykazaniu. Loj signoif. Tak mówi to przykazanie w Tojra. Tak się nazywa. Loj signoif. Nie kradnij. Ale tutaj coś, czego wielu z was nie wie. To przykazanie nie mówi o kradzieży dóbr materialnych. To przykazanie nie mówi o kradzieży pieniędzy czy czegoś, co do kogoś należy. Oczywiście kradzież w judaizmie jest zabroniona prawem z Tojra, ale to prawo jest zapisane w księdze kapłańskiej, a nie w dziesięciu przykazaniach. Dziesięć, dziesięć, to przykazanie ósme, nie kradnij, nie mówi o tym, żeby nie okradać ludzi. Słuchajcie mnie teraz uważnie. Ósme przykazanie ma jedno znaczenie w Tojra i znaczy to nie kradnij ludzkiej wolności. Taki mały kawałek, o jakim zapomniały inne religie. Wszyscy mówią nie kradnij, nie kradnij, nie kradnij. Jedno z dziesięć przykazań. Sztujas. Nie kradnij ludzkiej wolności. Nie sprawiaj, że ludzie są uwięzieni. Ma to ważne znaczenie. Nie mamy prawa mówić ludziom, jak mają żyć. Nie mamy prawa zmuszać ludzi do jakiejś formy um, życia, jaką, jaką na przykład my wyznajemy. Nie mamy prawa narzucać ludziom swojej woli, swojego, swojej religii, swoich zasad, swojej moralności. Nie mamy prawa mówić ludziom, jak mają żyć. Nie mamy prawa kraść wolności innych ludzi. O tym mówi ósme przykazanie. Nie wolno porywać ludzi. Nie wolno więzić ludzi. I można to rozwinąć na setki sposobów. Można więzić człowieka fizycznie, tego zabrania ósme przykazanie. Można więzić człowieka mentalnie, tego też zabrania ósme przykazanie. Ogromnie ważne przykazanie, które dzisiaj, w dzisiejszych czasach ludzie totalnie zatracili. Ludzie zupełnie nie rozumieją tego przykazania. Mamy obowiązek dać ludziom wolność. Każdy ma prawo żyć tak, jak chce. Moja wersja szczęścia niekoniecznie musi być wersją szczęścia twoją. Twoja wersja szczęścia niekoniecznie musi, musi być wersją szczęścia moją. Nie muszą nam się podobać nasze życia, ale nie mamy prawa mówić innym ludziom, jak mają żyć. Nie mamy prawa pouczać innych ludzi i w ten sposób więzić ich mentalnie. Nie mamy prawa. Dziewiąte przykazanie. Dziewiąte przykazanie jest trudne. Dziewiąte przykazanie jest trudne i mógłbym tutaj poświęcić dwie godziny opowiadając o tym. Nie wolno, hmm, jakby to przetłumaczyć na język polski. Nie wolno źle mówić o ludziach. Nie wolno krzywdzić ludzi przed innymi ludźmi. Nie wolno zabierać ludziom godności. Tak chyba bym to określił. Nie wolno zabierać ludziom godności. O tym mówi dziewiąte przykazanie. Nie wolno swoimi słowami kreować obrazu innych ludzi w negatywny sposób. Nie mamy prawa oceniać ludzi. Nie mamy absolutnie prawa oceniać innych ludzi i krzywdzić ich naszą oceną. Nie wolno tego robić. Nasze życie jest nasze. Czyjeś życie jest czyjeś. Te trzy przykazania, ósme, dziewiąte i dziesiąte, bardzo mocno ze sobą współpracują, nie łączą się, współpracują ze sobą, są jakby następstwem każdego kolejnego. Bo dziesiąte przykazanie mówi, że nie masz prawa zazdrościć swojemu sąsiadowi, jego żony, jego domu, jego życia. Nie masz prawa zazdrościć komuś czyjegoś życia. Nie znacie życia drugiej osoby. I dziewiąte przykazanie, wracając, mówi, nie masz prawa interesować się życiem tej osoby. Prawo żydowskie mówi bardzo jasno i wyraźnie, że prywatność człowieka jest absolutnie jego prywatną sprawą. I prawo żydowskie nadaje prywatność człowiekowi w sposób prawny. To nie jest przywilej, to jest prawo i nikt nie ma prawa tego łamać. Prawo żydowskie mówi, że jeśli budujesz dom, to masz obowiązek tak zbudować ogrodzenie wokół swojego domu, żeby nawet wchodząc na ogrodzenie, żebyś nie widział, co dzieje się w sypialni, w domu z twojego sąsiada. Nie masz prawa zaglądać ludziom w ich życie. Nie masz prawa interesować się tym, jak ludzie żyją. Nie masz prawa zaglądać ludziom do sypialni i nie masz prawa się interesować tym, co ci ludzie w tej sypialni robią. Jest to prywatność człowieka, jest to prawo żydowskie dane mu przez Boga i nikomu nic do tego, co się u, u, u sąsiada dzieje. Poza tym dziesiąte przykazanie mówi, nie zazdrość ludziom tego, co mają, bo nie znasz tego, co, co jest pod tym wszystkim. Ja osobiście znam naprawdę milionerów. Znam milionerów, którzy mają takie pieniądze, o jakich naprawdę trudno nawet śnić. Ale mają problemy małżeńskie, chas weszulem mają chore dzieci, są nieszczęśliwi. Każdy z nas ma obowiązek cieszyć się tym, co ma od Boga. Dziesiąte przykazanie jest ogromną podstawą do nauki kabały. Kabała to nie jest żydowska magia. Kabała to nie są te bzdury, o których słuchacie. Kabała to nauka otrzymywania i cieszenia się z tego, co mamy. Kabała to nauka otrzymywania czegoś od Boga. Nasz każdy kolejny wdech powietrza, powietrze Nie powinniśmy brać wdechu powietrza. Powinniśmy nauczyć się otrzymywać to powietrze od Boga. I tego uczy Kabała. I tego uczy dziesiąte przykazanie. Mówi, że mamy się cieszyć tym, co mamy. Nie mamy absolutnie prawa zaglądać ludziom w ich życie i zazdrościć im tego, co mają. Każdy z nas, wracając do początku, każdy z nas ma swoją odrębną drogę, która prowadzi do Boga. Droga mojego sąsiada nie jest lepsza. Jest na jego sposób bardzo dobra i prawidłowa. Żyje według planu, jaki dał mu Bóg. Moja droga dla mnie jest dobra. Droga mojego sąsiada wcale nie będzie lepsza w, w takiej podróży a, do Boga, żeby zbliżyć się do Boga. I tyle chciałem wam opowiedzieć na temat dziesięciu przykazań w judaizmie, tych oryginalnych. Mam nadzieję, że wam się opowieść podobała. Mam nadzieję, że zrozumieliście, co chcę powiedzieć. No, wielu rzeczy nie jestem w stanie wam opowiedzieć. Jestem, a mam taki, wiecie, a limit czasowy, w którym muszę się zmieścić. A, no i nie chcę was zanudzić, nie chcę, żebyście pouciekali.